Chyba jest to jasne i zrozumiałe, że skoro sok z marchewki, z jarmużu czy ze szpinaku musi być świeży, żeby naprawdę miał takie działanie, jakiego szukamy, to cóż w tym dziwnego, że olej również powinien być świeżo wyciśnięty, tak? Zadziwia mnie to, że nie każdy z nas ma świadomość tego, jak ważne jest to, aby soki, które pijemy, jeśli mają być terapeutyczne, jeśli mają mieć działanie naprawdę prozdrowotne, muszą być świeże. To chyba dla każdego z nas jest proste i logiczne. No chodź tutaj, maluda. I dlaczego nie traktujemy w ten sam sposób olejów? Olej, jakby nie patrzeć, jest też takim sokiem z orzecha, który również, żeby miał działanie e, naprawdę wspomagające nasz organizm, musi być wyciśnięty świeży. A my zazwyczaj używamy olejów, które mają tygodnie, a nawet byłoby dobrze, żeby miały tygodnie, zazwyczaj to one mają lat, miesiące, przepraszam. Jeśli mają lata, to już jest w ogóle słabo, ale dopuszczam w dzisiejszym świecie taką możliwość również. Dobrze. Dzisiaj ciśniemy ee, orzecha włoskiego i siemię lniane. dwieście gram orzecha włoskiego i sto gram, no niecałe sto gram siemienia lnianego. Zobaczymy, co to z tego nam tu wyjdzie. Produktem odpadowym jest po prostu cudowna mąka orzechowa, z której, z której to zrobimy jutro albo pojutrze chleb albo bułki. Zobaczcie, jakie tu złoto leci. Teraz troszkę zmienia kolor, bo dodaję siemienia lnianego. Ale siemię jest bardziej suche. Dorzucimy do su-, o właśnie. Troszkę wycofamy. Wyciskarka ma co robić z takimi suchymi rzeczami. Musiałem dolać troszeczkę oliwy od góry. Siemię lniane jest za suche, trzeba je przeplatać z orzechami. Ale tak jak mówiłem, chyba jest to jasne i zrozumiałe, że skoro sok z marchewki, z jarmużu czy ze szpinaku musi być świeży, żeby naprawdę miał takie działanie, jakiego szukamy, to cóż w tym dziwnego, że olej również powinien być świeżo wyciśnięty, tak?
No i dobrze. Niech tak będzie. Zobaczcie. Wiadomo, to nie przypomina oleju ze sklepu. <laughs> Ale uwierzcie mi, że smakowo również go nie przypomina. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.